Cześć! Witam Was w trzeciej części naszego mini kursu dotyczącego narzędzia Nmap. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się najważniejszymi komendami, najważniejszymi przełącznikami, które usprawnią naszą pracę z Nmapem. Zapraszam! Ok, jesteśmy już na naszej wirtualnej maszynie. Również mamy odpalony nasz cel w postaci Metasploitable'a. Przejdźmy sobie do naszego Nmapa. Moim zdaniem najważniejszym poleceniem, z którego powinniśmy jak najczęściej korzystać, będzie man nmap, który odpala nam instrukcję obsługi naszego Nmapa. Mamy tutaj dokładnie opisane, dokładnie udokumentowane rodzaje skanów, techniki skanów. Wszystkie przełączniki są wyszczególnione. Jest to bardzo opasła instrukcja. Jeżeli będziemy ją przeszukiwać, użyjemy ukośnik i szukana fraza, na przykład detekcja systemu operacyjnego. Proszę bardzo, jesteśmy, tak? Jest tutaj wszystko dobrze opisane. Dobra, idźmy dalej. Nasza podatna wirtualna maszynka, nasz cel ma następujący adres 192.168.2.12 i będziemy sobie z niej teraz troszeczkę korzystać. Oczywiście warto powiedzieć, że tak naprawdę wykonujemy tutaj kilka, zaprezentuję Wam tylko kilka moim zdaniem ważniejszych poleceń, ważniejszych skanów. Jeżeli ktoś chce się dowiedzieć więcej, bardzo gorąco zachęcam do przestudiowania dokumentacji związanej z Nmapem, która jest naprawdę bardzo, bardzo obszerna, tak jak i samo narzędzie, które nam daje bardzo duże możliwości. Przejdźmy do pierwszej komendy.
Do pierwszej flagi. Małe s, duże S, czyli stealth scan, jak tak się zwykło to nazywać, czyli niewykrywane, co oczywiście jest niezgodne z prawem. Jak rozumieć ten przełącznik? Pamiętacie, jak mówiliśmy przy okazji skanowania TCP, nawiązywaliśmy trójstopniowe połączenie, tak? Przed naszym skanowaniem, ten three-way handshake. W tym przypadku wykonujemy jakby tylko połowę tego procesu, tak? Jeżeli na systemie naszego celu, systemie typu Intrusion Detection System, ktoś zobaczy w pełni nawiązywane połączenie, może to być asumpt do tego, że założy, że został zaatakowany, tak? Przynajmniej w ogólnym rozumieniu, w ogólnym zamyśle, bo tak nie do końca to wszystko funkcjonuje, zwłaszcza teraz przy tych nowoczesnych IDS-ach. Tu wygląda tak, że rozpoczynamy nawiązywać to połączenie i kiedy nasz cel odpowiada, my nagle mówimy, a w zasadzie to nie chce nam się gadać i uciekamy. <laughs> Tak w wielkim skrócie. Przeskanujmy sobie, zobaczymy. Aha, oczywiście przed tym skanowaniem muszę podnieść swoje uprawnienia. 192, 168, 2, 12, hasełko. I poleciało. Bardzo szybko mamy tutaj nasz wynik skanowania. OK. Może powtórzmy sobie to, ale tym razem odpalimy naszego sniffera pakietów Wireshark. SYN scan jest ustawiony. Poszło. Jak widzimy, Wireshark nazbierał tutaj bardzo, bardzo dużo pakietów. Zatrzymajmy to. OK. Wyfiltrowaliśmy sobie w naszym Wiresharku znowu nasz adres maszyny, z której skanowaliśmy, i otwarty port, który uzyskaliśmy w wynikach skanowania, w tym przypadku port SSH. A co my tu mamy? Jak pamiętacie z poprzednich części, nawiązywaliśmy to pełne połączenie, tak? Czyli SYN, flaga SYN ACK w drugą stronę, ACK i dopiero następował reset. Tu jesteśmy jakby w połowie tego procesu, tak? Czyli odnosząc to znowu do analogii takiej komunikacji międzyludzkiej, w momencie, kiedy nasz rozmówca deklaruje chęć porozmawiania z nami, czyli odpowiada na nasze hej, pogadamy, tak, jasne, porozmawiajmy. A nagle my urywamy się i mówimy nie, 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 nie będziemy rozmawiać, nie mamy o czym rozmawiać, tak naprawdę nie chcieliśmy rozmawiać. I uciekamy. Tak to w dużym telegraficznym skrócie wygląda. Przejdźmy sobie dalej. Bardzo ważnym przełącznikiem jest flaga T, która tak naprawdę decyduje o szybkości naszego skanowania. Tak? Zakres mamy od 0, który będzie bardzo, bardzo wolne, do 5. Najszybsze skanowanie. I teraz tak, jakie to ma dla nas znaczenie? Otóż używając flag od T0 do T3 powiedzmy, te skanowania będą bardzo, bardzo wolno przebiegały. Nasz Nmap będzie skanował szeregowo, tak? Czyli całość tego procesu będzie dużo mniej widoczna, dużo mniej hałaśliwa na naszym celu, tak? Cały czas mamy tutaj przed oczami system IDS, który jakby sprawdza wszystkie połączenia, wyszukując te uznawane za złośliwe, tak? Czyli jeżeli przeprowadzamy test danej sieci i w założeniu mamy robić bardzo mało hałasu, będziemy używać na przykład przełącznika T0, tak? Bądź T2. Ma to swoje oczywiście duże ograniczenia, ponieważ to skanowanie będzie odbywało się bardzo, bardzo wolno. Jeżeli natomiast skanujemy naszą wewnętrzną sieć albo mamy pełne pozwolenie do hałasowania w danej sieci, możemy użyć przełącznika T5. Tak? Ja polecam, zwykle używam takich hałaśliwych skanów właśnie w obrębie swojej sieci, bądź też przy rozwiązywaniu jakiegoś zadania typu Hack the Box czy Try Hack. Tak? Spójrzmy, jak to wszystko wygląda. 0,32 sekundy. Bardzo szybko. Teraz dla porównania użyjmy sobie tego skanowania szeregowego.
O, już widzimy, że tutaj lekko nie będzie. Taki tip, strzałka w dół pokaże nam, na jakim etapie jesteśmy. O, jak widzimy, jeszcze nie jesteśmy nawet. Dobra, zatrzymajmy to. Tutaj widać było bardzo jasno i wyraźnie, że ten faktycznie skan T1 może potrwać godzinami. Ok. Ok, przejdźmy sobie dalej. Skanowanie portów. Poznaliśmy ostatnio flagę Top Ports, która ogranicza dla naszego Nmapa zakres poszukiwań otwartych portów do, w tym przypadku, jak wpisałem, 100 najbardziej popularnych. Wpiszmy sobie adres naszej maszynki. 192, 168, 2, 15, jak dobrze pamiętam. 12. Byłem blisko. Ok. To powinno pójść bardzo, bardzo szybko. Jak widzimy, Nmap zwrócił nam bardzo szybko zakres interesujących nas najpopularniejszych portów. Domyślnie Nmap skanuje 92, 12, skanuje 1000 najważniejszych portów. Wszystkich portów jest 65 535, więc takie pełne skanowanie zajmie dużo czasu, zwłaszcza jeżeli będziemy używać przełączników T0, T1 i innych spowalniających nasze działanie. Ale faktycznie czasami być może będziemy chcieli przeskanować wszystkie porty. Wtedy użyjemy przełącznika myślnik P myślnik. To jest dla Nmapa sygnał, żeby skanować wszystkie porty. Ok. Skanowanie poszło. 43%. Jesteśmy w tej samej sieci i tutaj to skanowanie wszystkich portów faktycznie przebiega dość szybko. Tutaj widzimy procent postępu. Powinniśmy zaraz dostać O, mamy wyniki. Faktycznie tych portów jest znacznie więcej niż przy poprzednim skanowaniu. Ale idźmy dalej. Czasami zdarza się tak, że chcemy przeskanować pojedynczy port bądź porty. Na przykład chcemy sprawdzić, co się dzieje na porcie 80, na porcie 443, odpowiadającym za zewnętrzne usługi HTTP i HTTPS. Użyjemy sobie następującej flagi. Myślnik P, od razu podajemy port. Porty, które nas interesują, oddzielamy przecinkami, tak? Puśćmy sobie ten skan na szybko. Port 80 otwarty. Port 433, 443 miało być oczywiście, pomyłka. Kolejne najważniejsze flagi to flaga SW, czyli Show Version, i flaga duże O, odpowiadające za pokazanie wersji oprogramowania i sprawdzenie, jaki system operacyjny funkcjonuje na naszym celu. Puśćmy sobie to skanowanie. Oczywiście musimy tutaj podbić uprawnienia. OK. Niech tutaj leci. Ja powiem może parę słów, jak to funkcjonuje. Już wspominałem w poprzednich częściach naszego minikursiku, że Nmap wysyła dużo różnych pakietów, zasypuje wręcz pakietami nasz cel i bazując na odpowiedziach, na odpowiednich parametrach w odpowiedziach, próbuje zgadnąć, co znajduje się po drugiej stronie, jaki system operacyjny. To też są bardzo, powiedzmy, hałaśliwe skanowania. Jest tutaj niebezpieczeństwo, że nawet możemy przez tą mnogość pakietów zatrzymać jakąś bardzo podatną usługę, tak? Bardzo podatny serwer bądź hosta. O, już prawie mamy odpowiedź. Oczywiście też chciałbym tutaj zwrócić uwagę, że Odpowiedzi, które otrzymamy, nie zawsze będą zgodne z prawdą, nie zawsze będą stuprocentowo trafione, tak? Niestety Nmap jest tylko maszyną działającą, jest tylko narzędziem działającym w pewnym zakresie i nie zawsze tutaj możemy polegać w pełni na jego odpowiedziach, natomiast zazwyczaj są to odpowiedzi trafne. Mamy naszą odpowiedź, która zajęła nam całkiem niemało, nawet biorąc pod uwagę, powinno pójść szybciej, bo znajdujemy się w tej samej sieci. Natomiast patrzcie, jak tutaj nas Nmap rozczytał. Tak, VirtualBox, nasza podatna maszynka leci na Linuxie, szczegóły systemu operacyjnego, dystans, czyli jesteśmy w jednej sieci, tylko jeden hop, informacje o usługach. Proszę bardzo, Metasploitable. Także jak widzimy, bardzo dużo cennych informacji, jak również przy naszych otwartych portach również pojawiają się informacje dotyczące wersji naszych usług. Na tej podstawie możemy już rozpocząć poszukiwania naszych podatności, potencjalnych podatności. Kolejnym często używanym przeze mnie przełącznikiem, zwłaszcza w kontekście zadań typu CTF, jest przełącznik duże A. Jak możemy wyczytać w dokumentacji, on sprawdza przy okazji system operacyjny, wersję, wykonuje skanowanie skryptami, o czym za chwilę, i odpala traceroute. Najczęściej posługujemy się tutaj przełącznikiem T4, żeby to skanowanie nieco przyspieszyć. Ten przełącznik A znany jest również jako Aggressive Scan. Jest bardzo hałaśliwy, czyli przy zadaniach, przy pentestach, gdzie jednak zależy nam na niewzbudzaniu zbyt dużego hałasu naszymi działaniami, na pewno nie będziemy używać tego przełącznika. Sprawdźmy sobie, jak on działa w praktyce. Duże A i poszło. No, zatrzymajmy, dodajmy jeszcze przełącznik T, żeby nam było troszkę szybciej.
Mamy naszą odpowiedź. Tutaj czas bardzo porównywalny. Znowu musiałem użyć wideo edycji, ale proszę, sprawdźcie, jakie mamy szczegółowe odpowiedzi. Jak widzimy tutaj na porcie 21 mamy dopuszczone anonimowe logowanie do usługi FTP, co znaczy, że zadziałały tutaj również skrypty naszego Nmapa. Jak sami widzicie, narzędzie jest naprawdę bardzo, bardzo potężne i rozbudowane. Jeszcze raz zachęcam Was do tego, żeby czytać tą dokumentację, ponieważ Nmap sam w sobie ma bardzo, bardzo duże możliwości. Bez względu na to, czy zaczynacie zajmować się pentestami, czy interesujecie się cyberbezpieczeństwem, czy może jesteście administratorami w jakiejś sieci. Naprawdę bardzo wiele pożytku jest z tego narzędzia. Na koniec chciałbym pokazać jeszcze wspomniane skrypty, które mogą być początkiem do badania podatności danego serwera, danej usługi. Używamy flagi script vuln on vulnerability, czyli od podatności. Jeszcze, żebym umiał dobrze napisać. O, ok. Spróbujmy przeskanować sobie pod kątem podatności naszą maszynkę. Tych podatności powinno być bardzo, bardzo dużo, ponieważ ona została właśnie po to zbudowana, żeby być podatną. Też chciałbym przypomnieć, że skanowanie pod kątem podatności raz, że jest bardzo hałaśliwe, a dwa, może spowodować pewnego rodzaju zniszczenia na skanowanym systemie. Także zawsze podchodźcie do tego z głową. Jeżeli ktoś zleci Wam taką czynność, będziecie próbowali przeskanować dany system pod kątem podatności, uważajcie, bo niektóre skrypty mogą coś w tym systemie popsuć, tak? Dlatego jeszcze raz zachęcam gorąco do czytania wszelkiej dokumentacji, uczenia się tego, czego macie w danym momencie użyć. Dobrze?
No, nasze skanowanie troszkę trwa. Wrócimy, jak się przeskanuje do końca. Udało nam się otrzymać nasz wynik skanowania. Jak widzimy, bardzo, bardzo dużo tutaj informacji, które stosownie do każdej usługi, każdego portu należałoby dokładnie sprawdzić. Przy skanowaniu pod kątem podatności też jest bardzo ważna rzecz, o której należy pamiętać. Bardzo często tego typu skanery potrafią dawać nam tak zwane fałszywe pozytywy. Czyli teoretycznie coś jest podatne, a w rzeczywistości okazuje się, że nie do końca. Musimy to też mieć na względzie. W zasadzie z tych podstawowych komend, które chciałem Wam dzisiaj pokazać, to by było na tyle. Postaram się w najbliższym czasie dołączyć taką ściągawkę, którą umieszczę na swoim GitHubie z tymi najważniejszymi komendami wraz z opisem, co one oznaczają, jak to działa. No i w zasadzie w tym odcinku to by było na tyle. Pozostaje nam jeszcze jeden odcinek, jedno zadanie, w którym napiszemy swój własny skaner, podobny, choć nie do końca w działaniu, do Nmapa, wykorzystując przy tym język programowania Python. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.